If I were a zombie, I'd never eat your brain.
Dobra, witamy, jesteśmy z powrotem.
Hmm.
Jakiś O P nas zaciągnął do jakiejś dziczy i nas czas zgonił. <laughs> Musieliśmy przerwać. A teraz O P ruszaj. O P, jaka nazwa.
We are in a most sacred place. Here in this tomb, you will find many of my ancestors, fallen warriors, great heroes.
Kurde, święte miejsce! Zdjąłeś bu buciki, młody?
Hmm?
Zdjąłeś buciki, bo to święte miejsce.
A już.
Tą przepaskę chociaż zdejmij, bo czapki nie masz. <laughs>
O.
O. Dobrze, że zakończyliśmy wcześniej, bo jeszcze jakby ten filmik się włączył.
No nie.
Ty, on nie miał takiej laski.
To jest filmik, soku.
Zaraz, kurde, czy to filmik, czy nie filmik, czy to święte miejsce, czy nie.
You see any mummies?
O, ten jak zwykle coś <laughs> powie.
Widzisz jakieś mumie?
No! What the hell? Very bad spirits. Stay away.
Precz, kurde.
O, to jest... Ona jest podobna do tej baby.
No. Tyknij ją czaszką.
Tyłu.
<laughs> Czaszką ją.
Może to jej siostra.
Czy ona, no ona nie jest zombiakiem, czego ona pierdala? O. <gasps> Coś ty zrobiła.
Zabija czarnego brata. <laughs> Żeby ocalić na
Did you see that, man?
O, o.
siostrę.
That was fucking voodoo. Not a living dead shit.
I don't see any bite marks.
<laughs> Ten już coś tam gada.
If she didn't eat those stiffs, then she's probably fine.
Nocy żywych trupów.
And what if she ain't fine? Maybe you should ask her, huh? Hey, Shorty, you have some zombie for lunch?
She's saying something.
<laughs>
No i chuj.
I had to.
Wcinałaś zombie?
Everyone had to. They believe if they'd eat,
Ona u...
Nieźle.
they would live forever. We have to take her with us.
First, we need to find them damn mummies.
Ale się uwziął na mumie.
Bo jeszcze mumii nie zabijałem.
Czemu to... Nie wiem dlaczego tamtego...
Now what?
Tamten chciał go zabić. Ją zabić.
Och, bo był pierdolnięty.
Ja podchodzę do mumii. Jeb.
Kurwa, wynośmy się stąd. Nie, napierdalamy!
Co ja zrobiłem? <laughs> Podążałem za Jereną. Jerena! Masz konto na Facebooku? <laughs>
Tani podryw.
<laughs>
<laughs> A u nas niskie, u nas tanie ceny.
Nie mam konta w Tibii, od razu mówię.
<laughs>
Allah, watch out! There's more of them here than you think.
Nie, bijemy to to czy nie?
Siema. Bijemy! No co, exp się przyda. Ale cię lubi kobieta. <laughs>
Strasznie mnie lubią te zwierzątka.
Dobra, bo ona gdzieś zniknęła, kurde. Ona i...
Run, bitch!
If you
Ła, którędy? Pa. Skąd ty masz gazur, rurkę <laughs> od gazu?
Get this asshole off me!
Widziałeś? Już kurde dostali... Oni dostali już gaz <laughs> od ruskich.
A my nie.
No.
Haja! <laughs>
Ty, a tamta gdzieś poszła. poszła.
E, bo mnie kurwa... Masz, kurwo! I co jak ci połamili?
Kurde, myślałem, że to ona. Ty, ona już tam popierdzieliła, ale ona zasuwa.
A! Ja tu się jeszcze z zombiakami kurczę.
Nie krzycz, kobieto. Jestem przy tobie. A, zaraz zginę. Jak, jak nie wrócisz, już zginąłem.
No kurwa, jak ja tu sam prawie zginąłbym. No kurwo, jeszcze żeś skądś wybiegłaś.
Ty, bo nam kurde... Gdzie ona jest? No, questa nie zaliczy w końcu.
O, padłem. Zeskoczyłem ze skały i padłem.
Ty, tą leją. Kurde, ginąć śmiecie. Zaraz furię włączę. No jak Boga kocham. Nie wiem, którego Boga, waszego czy naszego. <laughs> Obojętnie.
To już do kogo kto pije.
Boże, jak się rzucają. Chodź tu, młody. Bo zginiesz. Mów trochę oddechu. Tak, nie na długo.
Dawaj, bierz ją, atakuj te fale, pilnuj te fale, ja będę pilnował następną.
Gdzie ona nas prowadzi w ogóle? Kurde, dostała. Ło, tyły.
Kurde, już nie mam siły.
Wytrzymałości.
Tyle ich jest. Broń mi się nie zepsuła, jeszcze nie. Oczy szeroko dookoła głowy.
Look there, at the altar. Is that your friend?
To ktoś z naszych znajomych? O kurde.
O!
Nasz ziomuś.
Nasz, nasz rasta! No nie! Tylko nie jego!
Kurde, nie gin!
Szybko!
Kurde, ugry...
Tylko nie jego!
ugryź jego. Kurde, szybko.
Tylko nie jego! Tylko nie rastę!
Wow! A co, my mamy skakać? Nie. <laughs> Już, już prawie chciałem skoczyć.
What the fuck? Ja tak samo, za takiego rastę.
A fuck, szybciej.
Tu jest. <laughs>
Furia w końcu się przydała.
Ach.
Kto tam od beach wyzywa, bo słyszałem. Uff. O mały włos. Przeżyłeś, facet? Jak biegnie, kurde, jakby nie wiem. <laughs> Biegunki dostał.
Jakby jego zombie goniło, nie?
Ty, gdzie on leci? <laughs> Eksplorujemy coś, czy biegniemy za nimi?
No biegniemy, no potem się najwyżej będziemy bawić. <clears throat>
Kurde. Biegniecie jakby, nie wiem, promocja w Tesco była. <laughs>
A, w Tesco! Aaaa! Promocja! Move in. Kurwa, dawaj te, dawaj te blanty, człowieku, bo skin.
Ty gadasz z nim, czy ja?
Ja z nim nie mogę gadać.
Nie wiem. No też nie, co mam robić?
Płynąć.
<laughs> Czekaj. Zadanie jakieś? Główna krew. Zabierz Yeremę do laboratorium. Kotwica w górę, uwaga.
Okej.
Żagle w dół. Ale to była szybka akcja.
<laughs>
Kurde, mam pełny ekwipunek? Nie. Wezmę ten młot Gabriela i to sprzedam. Chyba że ty chcesz.
Ja właśnie sobie zrobiłem z rekina z tego młota.
To chcesz drugiego?
A.
No, znowu lecą za nią. Co ona tak przyciąga tych zombiaków?
He owed money to. And
Co ona gada, bo nawet ją nie słucham.
my father gave me to an old man he owed money to, and the man made me his slave, so I ran away to the city to learn how to
Uciekła do miasta. Czemu wszyscy do miasta uciekają? Na wsi byś się nie nauczył czytać?
<laughs>
Ło, masz furię?
No.
To dawaj, bo ich jest sporo. Kurde, jebnął ją. Żyjesz?
Nie trafiłem jednego zombiaka, ominąłem jednego zombiaka.
No, minąłeś właśnie i ją pierdolnął. Jak mogłeś?
Mm, my bad. My bad. Myślałem, że go uderzyłem.
Miałeś laga.
Maybe. Przez chujowego hosta. <laughs>
<laughs> Dzięki.
Spoko.
I po łbie. Ja mam cela.
Mm. <clears throat>
Wszędzie bambusy. Ło, ile tu jest, ło. Wow, coś mnie kurde rani.
Pull this ugly son bitch off me! Please.
Wsio. Wsio. Kurde, zaczyna się robić taka jakaś dynamiczna ta gra, nie? Już nie lecą te zombiaki, te zombiaki takimi falami dwie, trzy osoby, tylko takimi grupami już.
No i... No i dobrze. <clears throat>
Następni. A ja furii nie mam. Czemu jak chcę, to łba nie, nie odcinam. Jeszcze jej nie zajebałeś!
O.
<laughs> Miała akul...
Ona może udaje... Ona może udaje trupa, jak są zombie w pobliżu.
<laughs> Nie wiem. Wiem, że jedna to miała akulumator przy sobie, nie wiem po co tem, temu plemieniowi akulumator.
<laughs> Chuj wiem.
Ładowali swoje iPhony. <laughs>
O, no to no możliwe, nie?
Jak, jak ona biega, ona biega jak Korzeniowski.
Korzeniowski nie biegał.
Wiem, już to omawialiśmy.
Mhm.
Is
No, to się jej przerwało, nie wiem co. Co ja musiałem jej drzwi otworzyć?
Leż jak leżysz. Dziwne, że kurde podpi-, popieść ten. Pod... Ty, dowód osobisty tu jest. Za...
Wziąłem.
Dziwne, że ja go tutaj popieściłem na tych schodach. A, scho a schody metalowe i nas nie popieściło.
No. Oj, to jest gra.
Kurde. Synek, bo mnie zabijesz. Jaki, jaki kurde koleś, ja pierdolę. A, bo mi się broń popsuła, spoko. <laughs> I to już wszystko wyjaśnia. Dlaczego go zabić nie mogłem. Na dole gdzieś był. Idź, paniusiu. Widzisz, co, co cywilizacja potrafi? Takie budynki wnos- wznosimy. <laughs>
A jak? A wy kurwa za to fajce? Co wy potraficie? A my zrobiliśmy iPhone'a siódemkę. O kurwa.
Tak, tak potrafimy my ten... <laughs> zaśmiecać. Pełno śmieci naokoło.
Kurwa, no nie wiesz, nie wchodź mi w drogę, jak biegnę na zombiaka, człowieku. Ja go wtedy przewrócę.
Takiego grubego przewracasz?
No nie wiem, może. Jeszcze takiego grubego nie próbowałem.
Dlatego wszystkim we wszystkich biegasz i wywracasz, ja nie wiem.
A jak? To co mam robić? <clears throat>
Gwiazda zaranna.
Nie chcę.
Gdzie teraz? Mamy do niej dojść.
<sighs>
Eee, lol. Eee, eee, lol. <laughs> Eee,
Może trzeba ją ocucić.
lol. <laughs> Przepani, tu nie ma drzwi.
Ona myśli, że w Afryce, wiesz. Że jest kurwa u siebie w plemieniu, że takie wiszą kurwa bambusy z góry i że przez to przejdzie.
Ej, bez jaj. Nie gadaj, że nie zrobimy questa.
No czekaj, ja jej granata tu podrzucę, może coś zrobi. <laughs>
I co? <laughs>
No, odwróciła się, ale i tak biegnie w tę ścianę.
Ja, ja tutaj drogę powyczyszczam, może to coś da.
Mm. Idę z tobą.
No dupa będzie, jak ona nie dojdzie.
No będzie dosłowna dupa.
Ciekawe, czy ktoś już miał taki problem z grą. O, portfel tu jest jak...
Nie wiem.
Może drzwi trzeba je pootwierać.
Dobra, no wszystko.
Może jak nie ma drzwi pootwieranych, to jej się G P S myli.
Wszystko jest kurwa. Ja się kurwa chyba mózg pomylił. Ja się no, w sumie jak?
Ona wchodzi tutaj dosłownie w tego kolesia, ja pierdzielę.
O, hehe.
Co?
Znalazłem twoją dewastującą maczetę bolo.
Please hurry. Time is running out for all of us.
O, gdzie jest?
Wezmę, potem ci oddam.
Ale kurde, niech ona się odwiesi. Co jest?
Ej, lady.
Weź ją jebnij czy coś. Nie tędy, tu jest szafa.
O. Chyba ją zajebałem. <laughs> Rzuciłem jej granata.
No skąd ja mam jakiś...
Gdzie kurwo idziesz? O jest, haha. O Boże.
Strzeliłem w nią. Z rewolweru. A skąd ja mam w ogóle le- rewolwer? <laughs>
To teraz jest, trochę już jest lekki postęp, bo już nie stoi tutaj, tylko...
Tu też mam ją w nią strzelić? Jak ja ten rewolwer wziąłem? Ty ją zajebiesz w końcu.
No o to mi chodzi. <laughs> Jak się nie nauczę, to ją zapierdolę. No nie, zrobiła kółko i wróciła w to samo.
Skądś miałem, kurde, pistolet, a potem ją znikł. Dobra, chyba zrobimy cięcie, nie?
Mhm. Będzie dobry pomysł.
jedenasta minuta, no kurde. Odwieź się, kobietę.
Ja spróbuję... Ja jej granaty będę rzucał, może się odmuli, czasami się odmula wtedy.
Fuck. Nie pierdol ją.
O jest. Przerzuciłem ją przez ścianę.
Dobra.
Nie.
Dobrze, że jeszcze nagrywałem.
No bez kitu, jestem rzeźnik. Rzeźnik morderca.
<laughs> Przetransportował ją przez ścianę.
No jak, teleport, szyb teleport i chuj. <laughs>
<laughs> Pa...
Ach, dobra, naprawię ci tę twoją maczetę.
Patrzyłem, kurde, przez ścianę, stoi, nagle pierdolnęło coś mi tutaj, zadymiło i nikt nie ma jej nagle. <laughs>
To jest taka magiczna sztuczka. <laughs> O, tutaj jest, siedzi Yerema.
No ale jak się rozgląda, kurde, nie była nigdy w takim miejscu.
If this mummy has been properly preserved, the D N A might still be intact. This might just work, but it will take some time. We may be able to save this island after all.
Nie uda wam się uratować tej wyspy, bo jeszcze w dwójce się będziecie męczyć.
As for the girl, I need to check her blood. If she's infected, she should stay here.
Ojejku.
We'll be in touch.
Może jakaś inna historia w dwójce. Handluj, czekaj! Chcesz tę swoją maczetę? Naprawiłem ci ją.
Gdzie ona była?
Na ziemi gdzieś leżała.
Lol. Dziwne. Maczeta bola.
To jest! Uuu, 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 czarna małpo.
A, musiałem ją gdzieś, kurde, zostawić, bo ja mam jakiś młotek ze sobą, nie wiem, po cholerę mi. A, młot Gabriela. Dobra, dziewiętnasta minuta.
Nie.
Idę się ponaprawiać, pokupywać co nieco. I w nowym odcinku chyba zaczniemy nowy quest. Tak będzie chyba optymalnie.
To już... To już po co będziesz pokazywał, jak się naprawiasz?
No to nie wiem. <laughs> To to szybko zajmie, tak.
No właśnie.
Tu jest elektro.
Tak. O, nie opłaca się, kurwa, tym. A. No i miałeś mi dać taśmę izolacyjną i coś tam jeszcze i...
To ma, to dawaj, ci dam. Czekaj.
Teraz nie pamiętam, co to ja chciałem zrobić. Mm, co ja to mówiłem? Taśma izolacyjna i drut chyba.
To dajesz.
Tak. Taśma izolacyjna i drut. <clears throat> Po, po dwa razy jakbyś mógł.
Yy, taśma izolacyjna, no do, do, te, do tego, do MacGyvera najlepiej. Taśma izolacyjna.
Mm.
Raz. Dwa.
I drut.
I drut. To jest kurde alfabetycznie? Chyba nie.
Mm. Tylko kurwa teraz nie ma tutaj tej kurwy, tej pierdolonej, co ma przechowuje te wszystkie pierdoły. A.
Nie mam druta, chyba.
Nie, nie masz druta?
Yy, pas, ostrze, mydło, mięso, klej, gwoździe.
Ciągnij druta. <laughs>
Mam drut, drut kolczasty tylko.
O, to dobra, dobra, drut taśma też się przyda.
Ej! Ło! Rzuciłeś tym?
No.
Kurwa!
Tej, bo kurwa zrobiłem to i od razu mi w rękę przeniosło, nie? Sorry, człowieku, ale jazda.
Tylko widziałem, jak cię zamachiwał.
No nie, ale jazda.
To było mega.
Oj, sorry, no nie, nie przypuszczałem, że aż tak się kurwa. Znaczy się, nawet nie wiedziałem, że mam kurwa tego chuja w ręce.
Ale jaja.
No nie wiem.
Będzie, mamy, no to mamy już ładne zakończenie odcinka.
No właśnie, to by było na tyle, dziękujemy i granat z dezodorantu wszystko potrafi. <laughs>
Ale kurde jaja. Elektryczne, elektryczne. Maczeta.
Też tam maczetę bolo ode mnie. Już kurwa nie robię chyba tych pierdolonych.
Dałeś mi chyba ją.
Tak, to twoją, a chcesz moją.
Nie, zrobię chyba sobie własną. Może nie mam tych przedmiotów. Puść mnie. Nie.
Przecież się nie trzymam. No to kurwa gdzie ty idziesz? Zastanów się.
Szukam tego na, do robienia. Gdzie to jest?
Tu w prawo, znowu w prawo.
Muszę zrobić to.
Dobra, to to kurwa to byś sokoł wyciąć, bo to jest niepotrzebne, że tak latami i tego, najlepiej to są misje chyba.
No to dwadzieścia trzy minuty to kończymy, nie?
No, no to...
No, no to było wszystko w tym odcinku. Zapraszam do kolejnego. Siema.
Peace.
If I were a zombie, I'd never eat your brain. I just want your heart, yeah, I want your heart, I just want your heart, yeah, oh.